W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz. Dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami na wszystkich drogach naszego życia. Prosimy Cię, daj nam odkrywać Twoją obecność przy nas w czasie tego Wielkiego Postu razem z Maryją i świętym Józefem. Amen.
Pan jest moim pasterzem. To ta melodia? <laughs> Ciekaw jestem, czy wiecie, co to za melodia. Cześć, dzieciaki. Co Pan Jezus chce nam dzisiaj powiedzieć w Ewangelii? Kto czytał dzisiejszą Ewangelię już? Albo rodzice czytali wam już dzisiejszą Ewangelię? I co Pan Jezus chce nam tam powiedzieć? Pan Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii o tym, że naszym lustrem, w którym mamy się przeglądać i sprawdzać, jak wyglądamy, ma być Bóg Ojciec, nasz tata. Mamy patrzeć w lustro i z drugiej strony widzieć Boga Ojca i sprawdzać, czy już jestem podobny do mojego Boga? Czy jestem tak miłosierny jak On? Czy wybaczam tak jak On? Czy nie potępiam tak jak On? Czy nie sądzę tak jak On? Jeśli tak, to super. A jeśli coś mi jeszcze nie wychodzi, no to mamy Wielki Post po to, żebyśmy się trochę zmienili. A nawet bardzo zmienili. Jak ktoś potrafi się nawrócić tak całkiem, całkiem, to żebyśmy się nawrócili i byli jak Ojciec nasz niebieski. Ewangelia jest dobrą nowiną. I Ewangelia nam dzisiaj mówi, że jeśli my nie będziemy sądzić, to też nie będziemy sądzeni. Czyli jeśli o drugiej owcy nie będę mówić, o, jesteś zła, okrutna, niesprawiedliwa, bo taka jesteś, zawsze taka jesteś.
To Pan Bóg też tak o mnie nie będzie mówił. Ja nie wiem, jaka jest ta owca. Ja widzę jej uczynki i mogę powiedzieć, no nie podobają mi się jej uczynki, ale jaka jest ta owca? Nie wiem. Pan Bóg wie. Pan Bóg wie, dlaczego ona tak robi. Dlatego nie mamy sądzić drugiej owcy. Nie sądźmy drugiej owcy ani drugiego człowieka. Niech to zrobi Pan Bóg, bo On wszystko wie. A jeśli nie będziemy sądzić, to też nie będziemy sądzeni. Dobra nowina.
Witajcie, kochane dzieci, w kolejnym dniu naszych wielkopostnych rekolekcji W drogę za Jezusem, krok po kroku, z Maryją u boku. Kochane dzieci, dzisiaj Pan Jezus nam daje w Ewangelii taką kolejną wskazówkę, ważną bardzo, w tej drodze właśnie za Panem Jezusem. Mówi: nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, dawajcie, a będzie wam dane. Bądźcie miłosierni, jak miłosierny jest Ojciec wasz. To jest bardzo ważna wskazówka, że tak jak my będziemy traktować innych, tak możemy się spodziewać, że my sami będziemy potraktowani. To jest bardzo ważne. Zobaczcie, kochani, lubimy, chcielibyśmy, jak mówiliśmy we wcześniejszych dniach, prosimy Pana Boga o różne rzeczy, nie? Chcielibyśmy, żeby Pan Bóg spełniał nasze prośby, żeby wysłuchiwał naszych próśb. No to właśnie pytanie, a czy jak ktoś przychodzi do nas i nas o coś prosi, o pomoc, o coś, żebyśmy zrobili coś dobrego, czy my słuchamy tych próśb? Bo jeżeli ktoś do mnie przychodzi i mówi: Adrian, pomóż mi, a ja mówię nie. A potem idę do Pana Boga i mówię: Panie Boże, pomóż mi. Czy Pan Bóg powinien pomagać mi, czy najpierw powinien mi wytłumaczyć, że ja powinien być dobry dla innych też? Właśnie tak to jest, że my widzimy, jaki Pan Bóg jest dobry i my tak samo mamy naśladować Pana Boga. To jest właśnie bardzo ważna lekcja i o tym właśnie dzieci, żebyśmy czynili tak innym, jak sami chcielibyśmy, aby nam czyniono, właśnie jest dzisiejsza rymowanka. Zapraszam na Pana rymowankę. Jeśli będziemy dawać innym i nam będzie dane, jeśli będziemy słuchać próśb i nasze prośby będą wysłuchane, abyśmy dobrze i pięknie żyli, róbmy innym tak, jak chcemy, aby inni nam czynili. I dzieci, dziękuję Wam za dzisiaj i takie zadanko na koniec. Zrób dzisiaj coś dla innych, o czym chciałeś, chciałaś, marzyłeś, marzyłaś, żeby dla Ciebie ktoś zrobił. Pomyśl, co byś chciała, żeby ktoś zrobił dla Ciebie i zrób to dla kogoś. Takie zadanko na dziś. Dziękuję Wam i do zobaczenia w kolejnym dniu rekolekcji wielkopostnych. Pa, pa!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Poniedziałek drugiego tygodnia Wielkiego Postu. Witamy Was. Gotowi do drogi? No to bierzemy krzyż, sakiewkę. Ile tam już macie kluczy w tym pęku?
Miejmy nadzieję, że coś macie. Idziemy naszą drogą, drogą przez pustynię, drogą, która też, i to nie tylko ze względu na piątki Wielkiego Postu, może i powinna nam się trochę kojarzyć z drogą krzyżową, z drogą naszego codziennego krzyża, ale też z drogą krzyża Jezusa Chrystusa. I na pewno pamiętacie, że chociażby z tych właśnie piątkowych dróg krzyżowych, że jedną ze spotkanych osób na drodze krzyżowej Pana Jezusa jest taki mężczyzna o imieniu, ciociu?
O imieniu Szymon. Spotykamy go przy stacji piątej. Patrzcie, jest nasz Szymon. Albo taki Szymon. Proponuję Wam dzisiaj zrobić sobie postać takiego Szymona. Myślę, że nie jest to trudne. Zobaczcie, na takim sztywniejszym kawałeczku papieru rysujecie i naklejacie tylko takie dwa kwadraciki z tej i z tej strony, które będą nóżkami trzymającymi tą postać Szymona Cyrenejczyka. Lub możecie, jeżeli jesteście bardzo wprawni i naprawdę lubicie te prace plastyczne, a wiem, że tak, możecie spróbować zrobić takiego Szymona, a potem inne postaci, które też spotykamy, z kubka. To jest kubek taki do herbaty, papierowy, troszeczkę zwężony. Do tego mamy, widzicie, kuleczkę, tutaj akurat drewnianą, można i taką ze styropianu, i może albo ping-pongową nawet, albo ulepić sobie z jakiejś modeliny.
Ping-pongową.
No i tym, co mamy, papier, filc, materiał, <clears throat> ozdobić, przyczepić ręce. I taką postać spotykamy, bardzo ważną postać, bo to jest dla nas osoba, która nam pomaga, która pomogła Jezusowi i pokazuje nam, jak my mamy pomóc Jezusowi dźwigać krzyż, jak mamy znaleźć Jezusa w drugim, w tych ludziach, którzy są wokół nas i im pomagać. My takie osoby spotykamy. Te osoby też pomogły nam stworzyć tą planszę interaktywną.
I zadanie na dzisiaj dla Was. Bierzemy jałmużnę.
Jest zapisane w ten sposób. Bądź dla kogoś pomocny, choć będzie to od ciebie wymagało wysiłku. Nie chodzi tutaj, kochani, o taką pomoc na zasadzie, no dobra, pomogę komuś, bo co to za problem dla mnie, tam żaden kłopot. Wróćmy na chwilę do Szymona Cyrenejczyka. Na pewno wiecie o tym, tak myślę, że o tym wiecie, że Szymon wcale nie miał ochoty pomagać Panu Jezusowi. Że Szymon został zmuszony do tej pomocy. Tak naprawdę nie miał zupełnie wyjścia. Zupełnie, absolutnie nie chciał. Wracał prawdopodobnie z pola, zmęczony po całym dniu pracy. I nagle jeszcze go tutaj zmuszają do tego, żeby coś tam pomagał jakiemuś skazańcowi. Wierzymy, że serce Szymona zostało przemienione poprzez tę pomoc, którą niósł Jezusowi. I myślimy sobie z ciocią, że wasze serca albo nasze serca też się będą przemieniały wtedy, kiedy będziemy dawali prawdziwą ofiarę z samych siebie, szczególnie w tych sytuacjach, kiedy to wcale nie będzie dla nas łatwe, kiedy będzie od nas wymagało dużo wysiłku. Także zbierajcie te klucze Królestwa, zbierajcie te dobre uczynki z waszych ofiar.
I przemieniajcie wasze serca. Dobrej drogi.
Buen camino. Z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.